Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z paletką magnetyczną, w której są cztery piękne cienie. Biszkoptowy z delikatną poświatą, piękny, brudny róż oraz delikatny brąz. Paletka została tak skomponowana, że sprawdzi się szczególnie dla kobiet dojrzałych, które mają trochę opadającą powiekę, małe oko, być może głęboko osadzone, tak jak moje. Trzeba to oko wyciągnąć, powiększyć, unieść powiekę. Dla kobiet dojrzałych, które delikatnie, subtelnie chcą podkreślić swoją urodę. Zaczynam makijaż od cienia biszkoptowego. Pędzelek do nakładania będzie takim bazowym cieniem, który zwiększy przyczepność kolejnych cieni. Nie będą się one osypywały, będą pięknie się trzymały. Rozjaśni nam oko. Nakładamy go na ruchomą powiekę w miejscu, gdzie pojawiają się cienie, więc w kącik rozjaśniamy sobie kącik oka od wewnętrznej części powieki oraz pod łuk brwiowy. Cienie mają bardzo dobrą przyczepność, szczególnie dzięki tej bazie nie będą się osypywały, rolowały, zbierały, no i o to przede wszystkim nam chodzi. Nakładam to moim ulubionym pędzelkiem, takim języczkiem do nakładania cieni. Pędzel troszkę jak miotełka, dokładnie wklepuję, wtłaczam cień w powiekę. Pędzelek ładnie go rozprowadza. To mój ulubiony pędzelek, tak naprawdę nim jednym mogłabym wykonać cały makijaż. I teraz cień z poświatą, delikatnie w kącik oka rozjaśniam, nadaję odrobinkę błysku, by wyciągnąć z cienia głęboko osadzone oko, optycznie je powiększyć, rozświetlić, przez co cała twarz nabiera takiego wypoczętego, świeżego wyrazu. I teraz sięgam po cień brązowy. I tym cieniem po prostu robię sobie plamę, dosyć dużą, mocną. Wyjeżdżam również na tą część nieruchomą oka, kiedy otworzę oko, żeby było widoczne. No i cóż, powstaje plama. I bardzo dobrze tą plamę powiększamy, dokładamy cienia i na tej plamie będę sobie pracować. I teraz delikatnie ją rozcieram. Zobaczcie, w jaki sposób ja nakładam cienie. W taki sposób przez wtłaczanie, wklepywanie. To jest bardzo ważne, w jaki sposób nakładamy cienie. Zobaczcie, jak już oko się powiększa. No i teraz do tej brązowej plamy dokładam odrobinę różu i pracuję sobie z tą plamą, z różem, rozcierając i łącząc brąz z różem, wychodzi przepiękne, łagodne przejście i górą też brąz z różem.
O, zobaczcie, kiedy coś się nałoży za dużo, pracujemy paluszkiem, czyszczę pędzelek, bo za-, brąz zaczął królować. I biorę cień biszkoptowy, rozcieram miejsce nałożenia cienia, więc całość łagodnieje. Jeszcze odrobina różu i poświaty. I to samo powtarzam na dole, na dolną powiekę odrobinkę różu. I teraz zmieniam pędzelek na bardziej precyzyjny. Delikatna brązowa linia. Jeśli chodzi o dolną powiekę, podkreślenie dolnej powieki zawsze bardziej otworzy nam i powiększy oko. I teraz dołożę do tego czarną kredkę. Kredka jest mięciutka, rozprowadza się jak masełko. I zobacz, robię tylko delikatną kreseczkę, tak by zaznaczyć górną linię rzęs i dołem odrobinkę. Nie chcę, żeby ten makijaż był za mocny, a tylko by uzyskać efekt uniesionej powieki i zagęszczonej linii rzęs. Rozcieram. O, na pędzelku troszkę tej kredki przeciągam dalej i to samo rozcieram dolną powiekę i gotowe. No i teraz mój ulubiony tusz, rzęsy w płynie. Zobaczcie efekt, tak jakbym sobie przyczepiła pasek rzęs. Rzęsy w butelce, taka specyficzna szczoteczka, z jednej strony cieniutka, z drugiej strony gruba, długie, krótkie włoski po to, by wyłapać każdą rzęsę precyzyjnie, delikatnie, wyciągnąć ją, otulić tuszem, dosłownie tak jak przyklejałabyś sobie kępki rzęs. Zobacz, co się dzieje. Pojawiają się moje zupełnie niewidoczne, marniutkie, maluteńkie rzęsy. Budują się przepięknie. Uwielbiam ten efekt, kiedy na moim oku pojawia się wachlarz y, rzęs. I teraz tak, wszystkie te produkty są dostępne u mnie wraz z lekcją makijażu, jak to krok po kroku wykonać, także zapraszam Cię do kontaktu.